Hej, hej, siemanko, jestem Topolo i witajcie w kolejnym halloweenowym odcinku z Minecraft Dungeons. W tym odcinku chciałem opowiedzieć troszeczkę o nowych itemach, o wszystkich nowych itemach, które właśnie obejmują nie dość, że event, to jeszcze ten nowy patchek, który właśnie wszedł. Jest tych itemów aż 10, także po kolei sobie omówimy, zaczynając od tylko i wyłącznie eventowych itemów. I tutaj zaznaczam, że te cztery itemy, o których na początku powiem, są do zdobycia tylko i wyłącznie na tym evencie, także macie czas do wtorku, do 12 godziny w nocy. Także zaczynamy, jeżeli chodzi o zbroję, jest to czczy horror. Tutaj na live'ie mieliście tutaj okazję zobaczyć, jak dropiliśmy sobie te cztery itemki, które już aktualnie posiadamy. Tutaj macie też screenshota z mojego ekwipunku. Tutaj, jak widzieliście poprzednio, szybkość ataku wręcz plus 25%, redukcja obrażeń 35%, aura zwiększająca obrażenia broni plus 20%. Tutaj raczej jakiegoś odkrycia Ameryki nie ma. Przypomina mi to po prostu zbroję Renegata, tyle że to jest reskinowana wersja i tak też twórcy mówią, że te cztery itemy, które są właśnie w przypadku eventu, to są itemy takie reskinowane, no takie ekskluzywne, można powiedzieć, że do zdobycia tylko i wyłącznie na evencie i tyle. I nie wiadomo, co będzie za rok, czy ten event będzie identyczny, czy będziemy mogli go za rok zdobyć, także warto jeszcze raz sobie zaplanować czas, żeby to pozdobywać, bo wystarczy tylko przejść misję i macie 100% drop rate, jeżeli chodzi o ten item i te kolejne. I co? Lecimy dalej. Oprócz tego mamy złowieszczy mieczyk, fajne, fajne dopełnienie właśnie do zbroi. Też to tak właśnie kolorystycznie takie czerwone, ciemne kolory. Złowieszczy mieczyk. Obrażenia, no dosyć nawet takie średnie bym powiedział. Ważny jest tutaj racja, który zwiększa szansę na trafienie krytyczne. To jest taki z automatu krytyk fajny wchodzący. Może tutaj się być przydatny o specyficzny build. Oczywiście, jeżeli macie w zaklęciu wam dropło jeszcze dodatkowy crit chance, czyli szansa na trafienie krytyczne, to może się fajnie skomić i będziecie uderzać po prostu prawie samymi krytykami, to może być hardkorowe jak dla mnie. No i tutaj przy uderzaniu, tak jak jest opisik właśnie, złowieszczy miecz zdaje się przyciągać tych, którym nieustraszne upiory nocy, gdy przecina ciemność, słychać zatrważające wycie. I faktycznie przy uderzaniu tym mieczem można usłyszeć jakieś takie jęki, jakby takie odgłosy duchów czy coś tam takiego jest. I faktycznie tutaj trzeba przyznać twórcom, że tutaj akurat opis jest zgodny z stanem faktycznym.
Lećmy dalej. Trzeci item jest to nawiedzony łuk. Fajny taki reskinowany łuczek, właśnie przypomina mi troszeczkę pająka jakby, tylko że tu ma zamiast dwóch oczu ma cztery aż. No nie wiem, coś takiego mi tu się przypomina. Ma bardzo fajne obrażenia, właśnie te końcowe, 4700, to jest naprawdę dobry, dobry wynik. Strzel w dwóch przeciwników jednocześnie, to jest też tak fajnie, fajny racja, ale właśnie z tej racji, no strzelacie po prostu, macie wielostrzał gratis. Tak jak w poprzednim mieczyku mamy tutaj szansę na trafienie krytyczne, tutaj mamy wielostrzał, strzelanie w dwóch przeciwników jednocześnie. No fajnie, przydatna rzecz. Myślę, że się raczej dla mnie nie sprawdzi, ale myślę, że jeżeli przemyślimy sobie jakiegoś builda, to jak najbardziej będzie to fajna sprawa. Przechodzimy sobie dalej do czwartego itemu i czwarty item jest to item artefaktowy, uszkodzona dynia. Tutaj wystrzeliwuje potężną wiązkę, która zadaje mobom ciągłe obrażenia, czyli tutaj oczywiście kolejny artefakt, który wymaga dusz. No tutaj mamy ograniczone pole do popisu, bo musimy mieć coś, co nam pomaga w zbieraniu tych duszków. No tutaj będziemy musieli się troszeczkę namęczyć, ale no jak dla mnie to jest artefakt bezużyteczny. No w przypadku tych prób i wyzwań halloweenowych, no nie ma szans, żeby mi się to przydało. Raczej to jest takie artefakt for fun. Jak już sobie chcecie wychillować i pójdziecie sobie, nie wiem, na krowi level, pozabijać te krówki, jak najbardziej, ale w wyzwaniach halloweenowych nie ma szans, żeby to się przydało. Tam potrzebujecie same najmocniejsze artefakty, jakie macie, czyli do obrony, do życia i do ataku. Także to by było na tyle. I te cztery itemy są do zdobycia tylko i wyłącznie podczas tego eventu. Jeszcze raz powtarzam. I zaczynamy sobie serię 6 itemów, które są do zdobycia właśnie w trakcie eventu i poza eventem również. Także zaczynając od numeru 1, jest to Ancient Bow, jakiś taki starożytny łuczek z tłumaczenia z angielskiego. Taki powiedziałbym, że no średni, jakoś tak wyglądowo nie szału nie ma, nie jest to jakieś takie wyjątkowe odkrycie. Wydaje mi się, że coś już takiego było wcześniej, ale może mogę się mylić, coś na podobieństwo właśnie tego łuku kiedyś wydropiłem, bo przypominam sobie właśnie ten racja, ale Pets Attacks Targets Mob, czyli nasze pety, jeżeli posiadacie w artefakt przywołując jakiś, nie wiem, pieska, lamę albo coś tego typu, To tym łukiem właśnie możecie sobie wysterować tego waszego peta, aby zaatakował wasz target razem z wami. Oprócz tego przy uniku boostujecie wasz następny atak. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o łuk. Myślę, że tutaj bardziej by się przydał właśnie ten boost, atak boost przy unikaniu jakiegoś potworka. Wasz następny atak jest zboostowany, ale też konkretnie nie powiedzieli ile procentowo jakby to wyglądało. To trzeba przetestować w akcji w takim razie. Następny item jest to armor. Jak dla mnie taki must have, jeżeli chodzi o kolekcjonerską wartość. Taki Black Wolf Armor posiadać w ekwipunku to jest naprawdę coś. No nie dość, że podoba mi się to oko czerwone, czarno, taki ciemny skin, taki mroczny. Zdecydowanie zarąbista rzecz. Tutaj mamy z racjali zredukcja naszego czasu oczekiwania na kolejny unik. Fajna rzecz, przydatna. No myślę, że tutaj akurat klimatyczna, jeżeli chodzi o wilczą zbroję. No jak sama nazwa wskazuje, musi być to zbroja dla zwinnej postaci, także tutaj redukcja odnowienia naszego uniku jak najbardziej wskazana. Fajna, klimatyczna rzecz. Aura do zwiększania damage'u z obrażeń od broni, plus 20%. Tutaj akurat szału nie ma, bo to już jest w zwykłej chyba zbroi wilka, tak mi się wydaje. I nasze potionki życia leczą naszych tutaj współbratyńców walczących z nami. No ale raczej to mi się nie przyda, bo gram głównie solo. Także to by było na tyle. Lecimy z następnym tutaj itemkiem. Great Axe Blade, czyli wielgachny mieczo topór. Tak można sobie to przetłumaczyć. No nie wiem, jak to będzie wyglądało w grze, bo w sumie nie mogę się doczekać, aż to wydropię. Myślę, że to będzie mega potężna broń. Widać po damage'u już prawie 6000 damage'u przy 120 level item. No niesamowita rzecz. I tutaj też zwróćcie uwagę, jak w przypadku łuku, tutaj w tym przypadku też mamy, że nasz następny atak boostuje się przy uniku. Czyli robimy unik i nasz pierwszy atak jest zboostowany. No nie wiem, jak to będzie właśnie procentowo wyglądało, no bo jakby było 100% boost, no to fajnie, zarąbista rzecz, bo mamy dwukrotnie wzmocniony atak, ale tutaj w sumie nie wiem, jak to będzie finalnie wyglądało. Powerful pushback, czyli będziemy po prostu mocny, mieć niezłą moc przy odrzucaniu naszych wrogów, przy uderzeniu. Zobaczymy, muszę sobie zerknąć, jak to wygląda w grze tak naprawdę. Życzę Wam tutaj też dużo, dużo szczęścia w dropieniu tych itemków, ale przechodzimy sobie dalej.
Love Spell Bow. To raczej łuk nie dla mnie. Tutaj akurat szału nie ma. Bardziej tutaj ma łuczek wartość kolekcjonerską i damage dosyć słaby. Heals allies in the area, czyli też ma właściwości healujące waszych kolegów, z którymi gracie. Raczej nie dla mnie. Przechodzimy sobie dalej. Sheer Daggers to jest fajna alternatywa akurat dla fistów, które są najszybszymi tak naprawdę tutaj, najszybszą bronią w grze, ale też i najsłabszą, jeżeli chodzi o melee damage. Tutaj możemy troszeczkę podkręcić, jeżeli chodzi o ten damage. Ja myślę, że te daggerki będą więcej damage'u zadawały i będą równie szybkie, tak jak te fisty, o ile nie szybsze, bo zwróćcie uwagę, co mamy tutaj za racial właśnie pod pomarańczowym kolorem. Chance to spawn area damage, czyli mamy szansę na spowodowanie obszarowego damage'u. Także to jest też fajna rzecz. No i mamy dual wield, czyli w jednej mamy ręce i w drugiej równocześnie ten itemek. Także tutaj może być tak, że będziemy mieli damage razy 2, o ile go nie podzielili. No to też musiałbym sprawdzić, wydropić to jak najszybciej i oczywiście dam wam znać jak najszybciej. Dobra, i to by były na te daggerki właśnie w tym nowym patchu. I ostatni item, i zostawiłem sobie najlepsze na koniec oczywiście, Verdant Robe. Tutaj akurat dotychczas, gram już dosyć długo i dotychczas nie udało mi się żadnego unikata wydropić, jeżeli chodzi o ten unikaty robe, czyli te płachty maga, czy jak zwał, tak zwał. No będzie to fajny itemek na farmienie jak najbardziej. Z pierwszych takich rzucających w oczy tutaj racjali mamy Increase Maximum Souls, czyli wasza pula maksymalna ilości tutaj duchów, które zbieracie sobie po drodze, jest zwiększona, ale też nie powiedzieli o ile. Tu można sobie tylko zgadywać, jak mocno została zwiększona. Standardowo typowo przy tych płachtach tak zwanych robe mamy minus 25% redukcja tutaj regeneracji tego naszego artefaktów ogólnych. Plus 15 aura do szybkości i plus 1 zbieractwo naszych duszków. No tutaj standardowo myślę, że akurat te duszki się jak najbardziej przydadzą, ale myślę, że i wartość kolekcjonerska mega, mega duża, także tutaj też jeżeli chodzi o rzadkość tego itemu będzie równie mocna, bo z tego co widzę to będzie po prostu must have, jeżeli chodzi o wszystkie buildy speedrunowe, także w nadchodzącym patchu mamy mnóstwo roboty. Ja tutaj śpieszę z kolejnymi odcinkami i lecę farmić te itemki dla was. I co? I się żegnam. Dzięki, że oglądacie, dzięki, że wpadacie, dzięki za komentarze, lajki i za wszystkie suby. Witam jeszcze raz wszystkich nowych subskrybentów i starych. Także dzięki wielkie i na razie siemanko, hej!